9 marca. Wiadomości z Ukrainy. Wojska ukraińskie zabiły setkę okupantów przy gazociągu w Kursczynie. Ludzie Putina z rosyjsko-północnego kraju próbowali zinfiltrować terytorium obwodu kurskiego Federacji Rosyjskiej, kontrolowanego przez siły obronne poprzez podziemne połączenia gazociągu Postęp. Jednak o tym dowiedział się wywiad 80. Galicyjskiej Brygady Desantowo-Szturmowej Sił Zbrojnych Ukrainy i ukraińscy obrońcy zdołali zorganizować zasadzkę. Pułapka zamknęła się, gdy rosyjscy faszyści zebrali się u wyjścia z tunelu. Wyjście z rury zostało zablokowane, co uniemożliwiło ewakuację grupie wroga. Następnym krokiem jest zniszczenie, napisał na Facebooku Myrosław Gaj, oficer Sił Zbrojnych Ukrainy, twierdząc, że zniszczono około 80% ze 100 samolotów szturmowych. Jednakże tekst jasno wskazuje, że sytuacja się rozwija. Trwają specjalne działania porządkowe. Dane są udoskonalane. Kontrola obiektywna i przechwytywanie sygnałów radiowych potwierdzają panikę wśród personelu wroga. Najeźdźcy skarżą się, że zostali rzuceni na pewną śmierć. Zakaz USA dotyczący przekazywania informacji wywiadowczych doprowadził do dużych strat po stronie Sił Zbrojnych Ukrainy. Na wojnie każdy szczegół ma znaczenie, wszystko ma swoją cenę, a jej miarą jest życie żołnierzy. Dlatego też wstrzymanie przez nowego prezydenta USA dostaw broni na Ukrainę i odmowa udzielenia informacji wywiadowczych mają już swoje negatywne konsekwencje. Jak pisze magazyn Time, cytując pięciu wysokich rangą urzędników i oficerów armii ukraińskiej i zachodnich, decyzje Amerykanów pomogły Rosji w przesunięciu się na newralgiczny odcinek frontu, co w ostatnich dniach doprowadziło do śmierci wielu ukraińskich żołnierzy. Chcielibyśmy również zwrócić uwagę na stosunkowo dużą liczbę pocisków, które nie zostały zestrzelone podczas masowego ataku rakietowego. Zatem trafiono tylko 34 pociski z 67, czyli o połowę mniej, podczas gdy wcześniej odsetek powaleń sięgał 90%. I to pomimo faktu, że Rosjanie nie używali Daggerów i X-22, których zestrzelenie było zawsze niezwykle trudne. Z powodu tej przerwy zginęły setki Ukraińców, powiedział jeden z oficerów w wywiadzie dla Time w Kijowie, prosząc o zachowanie anonimowości. Największym problemem jest morale, dodał, ponieważ siły zbrojne zmuszone są walczyć bez jednych z najlepszych systemów uzbrojenia nie z powodu ataków Rosji, ale z powodu postawy USA.
To naprawdę daje wrogowi przewagę na linii frontu. Publikacja pisze, że najbardziej dotkliwe skutki odczuli Ukraińcy w obwodzie kurskim, gdzie siły zbrojne próbują utrzymać pas terytorium zdobyty podczas ofensywy w sierpniu ubiegłego roku. Prezydent Zełenski postrzega ten region jako kluczowe źródło nacisku w przyszłych rozmowach pokojowych z Rosjanami. Jego celem jest wymiana części terytorium kurskiego na okupowane przez Rosję ziemie ukraińskie. Źródło w rządzie Zełenskiego potwierdziło, że operacje w obwodzie kurskim najbardziej ucierpiały z powodu utraty dostępu do amerykańskiego wywiadu. Ukraińcy utracili zdolność wykrywania zbliżających się rosyjskich bombowców i innych samolotów startujących z Rosji. W rezultacie Ukraina ma mniej czasu na ostrzeżenie ludności cywilnej i personelu wojskowego o ryzyku zbliżającego się ataku lotniczego lub rakietowego. Utrata amerykańskiego wywiadu ograniczyła również zdolność sił ukraińskich do przeprowadzania ataków dalekiego i średniego zasięgu na cele rosyjskie. Możliwości te są obecnie sparaliżowane z powodu braku dostępu do informacji z amerykańskich satelitów. Wojska ukraińskie wysadziły w powietrze siedzibę pułku czołgów Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej. W ciągu ostatnich 22 godzin okupanci rosyjscy nie przeprowadzili żadnych działań szturmowych ani ofensywnych na kierunku Dniepru, obwód chersoński. Poinformowało o tym między innymi Centrum Prasowe Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy w odpowiednim podsumowaniu operacyjnym opublikowanym na oficjalnej stronie w portalu społecznościowym Facebook. W osobnym artykule poinformował, że wczoraj Siły Powietrzne Sił Zbrojnych Ukrainy przeprowadziły precyzyjny atak na stanowisko dowodzenia 17. Pułku Pancernego 70. Dywizji Zmotoryzowanej okupantów w miejscowości Oleszki w obwodzie chersońskim. Niestety na razie nie znamy konsekwencji, ale Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy wskazuje, że ma miejsce cała seria podobnych ataków. Te ataki są kontynuacją serii ataków ogniowych, mających na celu zmniejszenie potencjału militarnego sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej. Potwierdzają to również niektórzy rosyjscy propagandyści, którzy nazywają siebie ekspertami wojskowymi i donoszą, że tego typu naloty przeprowadzają amerykańskie samoloty F-16. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.